Powiem tak, chłopi to nasze dobro narodowe. Zupełnie jak Mariusz Pudzianowski, Robert Lewandowski i Adam Małysz.
No bo mam małego Fiata, no to jest zbyt niewiele.
W końcu Reymont otrzymał Nagrodę Nobla za tę chłopską epopeję. A w średniej szkole czyta się zazwyczaj jeden tom Chłopów i to też wiadomo, kto przeczyta, ten przeczyta, bo ilość lektur w tym czasie to
Masakracja.
I tak realnie wydaje się, że docenić powieść Reymonta można bardziej już po skończeniu edukacji. No dobra, a czy powstanie nowego filmu o chłopach miało sens?
Nie wiem, choć się domyślam.
W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku powstała kolejna filmowa adaptacja Chłopów i wiadomo, większość wątków z książki nie została wystarczająco rozwinięta w tym filmie, a historię też trochę pozmieniano i przedstawiono na nowo. No i tutaj rodzi się pytanie, to w zasadzie jakie są różnice między książką a filmem Chłopi? Co jest charakterystyczne i od razu rzuca się w oczy, jak czytamy Chłopów? Gwara. Tak, znaczna część powieści jest napisana w gwarze. A w przypadku filmu, no nie ma tej gwary aż tak dużo, ale też nie powiedziałbym, że to bardzo rzutuje na klimat filmu. Klimat filmu natomiast zdecydowanie buduje muzyka, a odpowiada za nią Łukasz Luk-Rostkowski, który stworzył soundtrack pasujący bardzo dobrze do animacji i to moim zdaniem też wpłynęło na tak ogromny sukces tej ekranizacji.
Zaszczyt pisać tego muzykę od samego początku, od tańców, od bycia na planie, nawet bycia muzykiem w jednym z ujęć w Chłopach, można zobaczyć mnie tam z akordeonem.
I ta ścieżka dźwiękowa naprawdę długo ze mną została, bo nawet przechadzając się po wioskach w Wiedźminie Trójce, yy, odpalałem sobie ją w tle, żeby tak nadać tego klimatu yy, z Chłopów, żeby to jeszcze ze mną pozostało, bo super jest ten soundtrack.
Zaraza.
W powieści przywiązuje się dużą wagę do opisów przyrody i to, że praca chłopów zmieniała się w zależności od pór roku. Mamy tam szczegółowe opisy przędzenia wełny, sianokosów, żniw. I jest to przedstawiane przez narratora, którym jest młodopolski stylizator. Jego narracja jest przepełniona takimi konwencjami stylistycznymi jak dekadentyzm czy chuj wie co. Wypadło mi z głowy, a chodziło mi o impresjonizm, który skupia się na ulotności chwili. A w przypadku filmu wyraża się to przez animację malarską i to też ma jakąś swoją wartość, bo w wielu kadrach możemy dostrzec znane młodopolskie obrazy, no, szczególnie gratka dla fanów Chełmińskiego. Polecam.
Танцював.
W książce bardzo szczegółowo opisano różne tradycje i zwyczaje, w tym przesądy i obrzędy religijne. Znajdziemy tam między innymi opis zaduszek, jakichś obrzędów pogrzebowych, zwyczajów weselnych. Pokazano też, jak chłopi obchodzą Boże Ciało i święta Wielkiej Nocy. No praktycznie cały pakiet świąt mamy zawarty w książce. W filmie wątek religijności ukazany jest głównie z tej negatywnej perspektywy i te najbardziej pobożne osoby nie przestrzegają zasad, które same wyznają i widzimy to też w samym finale, jak potrafią wyrządzać innym krzywdę. I w sumie jakby tak to podsumować, to takim najważniejszym wydarzeniem, które zostało ukazane w filmie, było wesele Jagny i Boryny. Poruszmy też kwestię strojów, bo chłopki w filmie przedstawione są w kolorowych, pięknych strojach, a na co dzień ciężko pracowały i nie miały czasu się tak stroić, tylko w sumie od święta się tak ubierały. Codzienne ubrania chłopów były skromne, praktyczne i dostosowane do ciężkiej pracy w polu. W książce większość postaci ma bardzo skomplikowane osobowości i większość z nich nie jest jednowymiarowa i też w książce te postaci są na tyle dobrze przedstawione, że każdy znajdzie tam swojego ulubieńca. I później trochę to boli, jak jego wątek nie został odpowiednio rozwinięty w filmie. W książce bohaterami są tak naprawdę chłopi jako społeczność i tylko niektóre postacie bardziej wychodzą na pierwszy plan.
Stary!
Stary Boryna no nie jest wielce zakochany w Jagnie. Podoba mu się, ale tak naprawdę najbardziej zależy mu na tym, żeby pozostać kimś w tej wsi i głównie ze względu na to podejmuje decyzję o ślubie, bo inaczej musiałby pójść na wycug. I ten wycug polegałby na tym, że stary Boryna oddałby gospodarstwo swojemu synowi Antkowi, a Antek w zamian miałby mu zaoferować dożywotnią opiekę. Ale często bywało tak w tych czasach, że nie przestrzegano tej umowy i stary gospodarz zostaje wygnany i musi żebrać. I tego właśnie się bał stary Boryna, że, że Antek go wygna. I trochę mi tego brakuje w tym filmie, pokazania tej motywacji właśnie Boryny. Dlaczego on podejmuje taką decyzję. Zupełnie inaczej ukazana postać Jagny i byłem na tym filmie dwa razy i to jest coś, na co też mój dziadek od razu zwrócił uwagę, że ta filmowa Jagna no nie ma za wiele z tej książkowej. W filmie jest wrażliwą kobietą, która jest źle traktowana, pomawiana, bardzo zakochana w żonatym chłopie i to, co ją wyróżnia, to zamiłowanie do sztuki. No widzimy, jak robi te ozdoby cały czas. No a w książce Jaga to mega pewna siebie kobieta, znająca swoją wartość, potrafi być bezczelna i jedno, co trzeba przyznać, też nie zależało jej na majątku. Ale ślub z Boryną dla niej nie był tragedią, bo ona po prostu wiedziała, że może wyrwać każdego chłopa w tej wsi. Pod względem seksualności Jagna wyróżniała się na tle konserwatywnej społeczności wsi, kierowała się w dużej mierze instynktami, budziła pożądanie wielu mężczyzn i to było typowe dla kobiet w epoce młodej Polski. Bo w sumie w tym czasie były dwa takie wizerunki kobiety, kobieta anioł i kobieta femme fatale. No to ona zdecydowanie jest femme fatale.
W filmie relacja Antka i Jagny to love story jak z Netflixa. Uczucie między nimi na pewno jest znacznie głębsze niż w książce. No, w książce ich relacja jest oparta na seksie i cielesności. Antek w czasie trwania tego romansu zostaje gospodarzem wsi po śmierci ojca, a wraz z tym dostaje ziemię. No i ta ziemia w sumie jest dla niego najważniejsza w tym momencie i nie ma zamiaru stracić tego wszystkiego na rzecz kobiety, do której czuł jedynie pociąg seksualny.
Hana!
Co do przemiany Hanki, wydaje mi się, że w filmie z postaci drugoplanowych chyba najwięcej czasu poświęcono jej i też najlepiej widać jej przemianę, to, to wydaje mi się na plus, chociaż w książce e, opis tej postaci jest jeszcze bardziej rozbudowany, ale i tak cieszy, że trochę więcej tej Hanki e, na ekranie mamy. Sama reżyserka przesłuchała audiobooka Chłopów i zachwyciła się tym, że ta powieść jest niesamowicie malarska i że ma ciekawe postacie kobiece. No i też nie mogła przestać myśleć o tym, żeby stworzyć właśnie taką filmową adaptację Chłopów.
The fucking end.
Zupełnie różne zakończenia w filmie Jagna obmyta przez deszcz rusza dalej. I film nie pokazuje jednoznacznie, co się z nią stanie, czy umrze, czy znajdzie nowe życie poza wsią. Natomiast w książce wygląda to zupełnie inaczej. Jagna zostaje wygnana, mieszka gdzieś poza wsią w chałupie ze swoim bratem, opiekuje się nią schorowana matka. No i Jagna całkowicie traci kontakt ze światem, z otoczeniem. Jeśli przyjmiemy, że ten film jest tylko inspirowany książką, to ta historia i tak jest bardzo spójna i ma też znaczącą wartość. Sam fakt, ile znanych młodopolskich obrazów pojawia się w tym filmie. No oprócz tego no, reżyserzy przedstawili swoją wizję artystyczną. Ta wizja artystyczna reżyserów pozwala też przenieść motywy z powieści na współczesne czasy i na nowo to zinterpretować. No ale też wydaje mi się, że to zachęci mimo wszystko nowych odbiorców do przeczytania książki oryginału. Bo nawet poprzedni film z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku z Emilią Krakowską w roli Jagny może być mniej przystępny dla młodszego pokolenia i też trzeba zaznaczyć, że lepiej się on sprawdza w formie serialu, a film został pocięty do dwóch godzin czterdziestu sześciu minut i jak to obejrzałem, no to tak średnio mi się to oglądało. Co do filmu z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, porównania do książki są jak najbardziej zasadne, ponieważ film no, w końcu ma nazwę Chłopi, a nie Jagna. Koniec końców najważniejsze jest to, że po filmie znowu mówi się o chłopach. E, to by było na tyle dzisiaj. Pamiętajcie, że w każdym filmie jest coś do wygrania. Later, Pitbull Terrier!
Twoja baba i tak do końca życia będzie pamiętać o mojej polskiej kiełbasie!